Wypatrywanie pana w żółtym kapeluszu było proste. Dla takiej bystrej małpki jak George. Nikt inny nie chodził cały na żółto. Cóż, prawie nikt. No i nareszcie jest. W dodatku z wielkim prezentem.
George, jak się miewasz? Co dziś robiłeś? Dobrze się sprawowałeś? No to bardzo się cieszę. Nie, nie, zaczekaj, George. To nie jest prezent dla ciebie. Pani profesor ma dzisiaj urodziny. Musisz zaczekać, aż go sama otworzy. Dziś wieczorem na kolacji.
Do kolacji jeszcze tyle godzin. Może da się podejrzeć.
Jeśli naprawdę chcesz się czymś zająć, to chodź do kuchni. Proszę, wyobraź sobie, że to prezent do rozwinięcia. A przy okazji bardzo mi pomożesz.
Obieranie pomarańczy to nie to samo, co rozpakowywanie prezentu. Ale ciekawość zwyciężyła. Pod grubą skórką krył się soczysty miąższ. Skórka cebuli była cienka jak papier. Ale środek nie pachniał jak prezent. Nic dziwnego, że ser był tak dobrze opakowany. Nie wyglądał jak cebula, ale zapach miał równie okropny. Co za śmierdziel! Zawartość pudełka na pewno ładnie pachnie, prawda?
George, obierzesz dla mnie jedno jabłko?
To co innego. Jabłko pięknie pachniało.
George, kiedy obierzesz jabłko, nie ruszaj reszty owoców. Kupiłem je specjalnie dla pani profesor Mądralskiej na urodziny.
George, mógłbyś odebrać moje spodnie? Robili mi drobne przeróbki w sklepie. <laughs> Spokojnie, nie otworzymy go bez ciebie.
Usiądź sobie, za chwileczkę przyniosę ci spodnie.
Pan w żółtym kapeluszu miał rację. George już niemal zupełnie zapomniał o pięknie zapakowanym pudełku z prezentem. Nic do jedzenia, nic do wąchania, nic. George nie mógł zrozumieć, po co zawijać w papier puste pudełka.